Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
Siemano, siemano, z tej strony Mexicano. Mexicano T V otwiera wam drzwi. O, dawno tego nie było. Siemano, siemano, <clears throat> wyszedłem na spacer, żeby coś tu nagrać i <clears throat> i ciężko jest złapać jakiś temat i tak postanowiłem może pogadać trochę o tej opiece Kononem. Dobrze mówię? Dobrze mówię chyba, nie? Yy, no ale jeszcze zanim to zacznę, to wklęsły major Suchodolski. Kurde, propagujesz, nie, rozpowszechniasz normalnie moje stany upojenia. Proszę nie wracać do przeszłości. Pozdrawiam serdecznie. Przeróbki jakże zacne i nie tylko wklęsły major Suchodolski. No ale dobra, dziękuję. Dziękuję wam za to, że nie możecie zapomnieć. To Senevrati. To Senevrati i to tyle. A teraz <clears throat> wrócę do tego, o czym chciałbym pogadać, czyli o opiece nad Kononem, bo yy, no, nie oszukujmy się, że to nie jest opieka, moim zdaniem. Moim zdaniem, żeby, żeby, żeby nie hajsiwo, to tam, to tam, niechby tam, tam pies skul, jak to się mówi? Pies z kulawą nogą będzie zajrzał, żeby nie hajsiwo, oprócz mopsu. A, przypominam, że dla nowoszkolniaków, że, że jak przyszedłem, to Konon nie miał nic i tylko woził obiadki z mopsu dla siebie i dla majora, bo major był na tyle leniwy, że yy, nie chciało mu się po obiadki jeździć, więc Konon drałował po obiadki. I to tyle, co Konon miał też pomocy, więc w sumie tej pomocy, tej pomocy tak naprawdę i tej opieki to nikt Kononowi nie zapełnił, nie zapewnił. Podejrzewam, że nawet ja też nie zapewniłem takiej, wiecie, takiej solidnej, dobrej opieki. I, i tutaj się skupię w ogóle w, na Kononie, ponieważ wiecie, no zarzuca się, że się, że, że Aaron złą opiekę daje, zarzucało się mi, że ja tam, wiecie, chujową opiekę dawałem. No nie, no, no prawda, no nie jestem tu specjalistą od opieki nad starszymi ludźmi i tak dalej. Poza tym, żeby, moim zdaniem, żeby, żeby opiekę sprawować żel, rzetelną, godną, uczciwą i sprawiedliwą, jak to Krzysztof mówi, to, to opieka musi być, ja to nazwę opieka kontrolowana. Dlaczego? Bo wiecie, jaki jest Konon.
Konon jest niewdzięcznym człowiekiem, dlatego zamawianie opiekunek na dłuższą metę nie ma sensu, no bo, bo to też nic nie da, ale ja zaraz będę zmierzał do tego, bo to będzie krótki film, tutaj nie będzie długiego wywodu, yy, ale zaraz ja właśnie powiem, dlaczego to, to nic nie da, bo nawet, nawet kiedy będzie opiekunka, która przypuśćmy, że z nim wytrzyma, to Konon będzie miał ten czas wolny od opiekunki, prawda? Fakt, mops by załatwił sprawę, tylko czy chcielibyście być zamknięci w mopcie i być, i być kontrolowani, co w przypadku Konona, w przypadku Konona yy, dawałoby radę, bo chodzi o to spożywanie yy, posiłków i trunków, które on spożywać nie powinien ze względu na cukrzycę, prawda? Yy, I na tym się skupię, no tam yy, na tym Strażaku powstał film, nie wiem czy dawno, czy niedawno, no ale ja go też obejrzałem, no i tam są zarzuty, że tam jest kupa mleka, kupa napojów słodzonych i tak dalej. No fakt, fakt, to jest kompletnie yy, głupota, moim zdaniem, yy, tutaj obecnych opiekunów, że na to pozwalają, bądź też przymykają oko. <coughs> I dlatego ja uważam, że jakakolwiek opieka, która by nie była mopsem, czyli takim D P S-em, zamknięciem go i tak dalej, czyli Konon żyje sobie w domku, ktoś tam do niego przychodzi, ktoś tam do niego zagląda, patrzy, czy wszystko jest w porządku. Wiadomo, że nagrywa, bo to nie oszukujmy się, <clears throat> nie oszukujmy się, nikt tam za darmo nie będzie chodzić. Pielęgniarka będzie brała forsę za to, że będzie przychodzić i go tam, nie wiem, karmić go nie musi, no bo on, on ma dwie ręce i tak dalej, no ale tam nie wiem, co, co, co tam robić. Posiedzieć chyba, pogadać i posłuchać jego żali, a każdy, każdy kto tam będzie, kto, kto nie jest jakimś tam profesjonalnym opiekunem czy coś, no to jeżeli będzie przychodzić tak jak Aaron, czy tam jak ja przychodziłem, to wiadomo, no będzie chciał nagrywać, będzie chciał wam przekazywać coś. I ja właśnie do tego zmierzam. Opieka kontrolowana. Jakie ja rozwiązanie najlepsze widzę? Takie jak stosowałem. Czyli zakupy robione razem z Kononem, zakupy robione codziennie bądź też na drugi dzień, co drugi dzień lub też codziennie, tak żeby Konon miał wszystko to, czego chce, ale nie mógł mieć tego, co jest mu zakazane. Bo to, że teraz Konon dostaje jakieś pieniądze, że on ma te pieniądze, to właśnie to też moim zdaniem yy, bardzo źle wpływa na to, że, że Na, nie, bardzo źle wpływa na, na, na spożywanie Konona, ponieważ Konon jest na tyle upartym człowiekiem, że nie da się jemu wytłumaczyć, że tego mu nie wolno, tego mu nie wolno, tamtego mu nie wolno. On ma to w dupie, on myśli, że on e, może wszystko i wszystko mu się należy i wiadomo, jaki on jest. E, I jedynym moim rozwiązaniem takie było, jakie ja stosowałem, właśnie to była opieka kontrolowana, czyli jeżeli tam przychodzisz, powiedzmy opieka, no w nawiasie, no ja jakby jeszcze raz powtarzam, ja nie jestem żadnym wykwalifikowanym opiekunem, ale to, co ja stosowałem, było moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem z, z tego wszystkiego, ponieważ Konon tak naprawdę yy, nie miał jakichś grubszych pieniędzy. Wydawaliśmy pieniądze razem w sklepie, gdzie faktycznie ja miałem kontrolę nad tym, co on kupuje, ile kupuje i po co kupuje. I, i to było dobre wyjście, bo ja wiem, pamiętam, pamiętam, były te mleka bez laktozy, no ale ktoś mnie wprowadził w błąd, ja tego nie sprawdziłem. Faktycznie ten mlek bez laktozy też nie wolno dla Konona spożywać, z tego co, z tego co pamiętam. Ale moim zdaniem, no, takie rozwiązanie jest najlepsze. Konon po prostu pieniędzy mieć nie może, ja tak uważam nadal, ponieważ yy, tak jak nawet by była jakaś opiekunka czy coś, ona nie będzie siedzieć tam dwadzieścia cztery na dobę. A więc w każdej chwili, kiedy tylko ona by się zerwała do domu, Konon by się zawinął do sklepu, do, do Zodiaka, yy, mając pieniądze, dużo pieniędzy i, i, i kupiłby sobie to, co jest mu niedozwolone. Czy to też soki, czy to też mleka, czy tam inne rzeczy. Więc moim zdaniem, <clears throat> no muszę tak przyznać, no muszę tak przyznać, muszę tak powiedzieć, Konon nie może mieć forsy, po prostu Konon nie może mieć forsy, bo ja wiem też, jak to się kończyło, kiedy on miał forsę, kiedy dostało jakieś tam, no jeszcze wtedy te kanały to, to nie zarabiały takich kokosów, ale kiedy dostało pieniądze, jakieś tam kilka setek i on na drugi dzień nie miał nic, natomiast miał pięć toreb zakupów, z czego potem cztery torby szły do śmietnika. No i tak to wyglądało, więc potem przeszliśmy na system, że będziemy robić zakupy razem i, i to się w miarę sprawdzało. Po pierwsze, nie marnowało się tyle jedzenia, po drugie, nie było tych jakichś, yy, jakichś tam, mówię, no, no tych zgrzewek mlek <clears throat> i, i zgrzewek yy, napoi, czy tam soków słodkich i tego nie było. Natomiast, <clears throat> natomiast miał wszystko, czego potrzebował, <laughs> od, jak to się mówi, od mielizny po, po jedzenie. I, i uważam, że to, że to takie by było najlepsze rozwiązanie, więc ten pomysł, ten pomysł <clears throat> o Dawaniu tych y, jakichś tam, przypuśćmy trzydzieści procent, nie wiem, tam nie wnikam ile, kto, co i jak, y, nie obchodzi mnie to, ale tak to jakoś tam było, że te trzydzieści procent ma dostawać z tego kanału, nie jest do, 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 dobrym pomysłem, ponieważ Konon, który ma pieniądze, to on sobie tych mleków nakupi tyle, ile będzie chciał. No i co? I przyjdzie taki Aaron i co? I ma mu je wylać? <laughs> Mama co ma zrobić z tym mlekiem? Ma mu je wylać? Ma mu je zabrać? No, proste jest i logiczne, bo gdyby kasy nie było, to Konon by nie pojechał, nie kupił mleka i by go nie miał. Czy tam też, czy tam też yy, jakichś soków, czy tam jakichś innych rzeczy niedozwolonych. Natomiast kiedy Konon ma pieniądze, no to trudno przychodzić do niego do domu i mu to mleko wylewać, bądź też zabierać soki, bo nawet kiedy na kamerze by się nagrało, że no bo można, można przecież, można to przecież jakoś spreparować. Można nagrać na kamerze, że kurde, jak ja o ciebie dbam, Krzysiek, ja zabieram ci tą szklankę, bo ona jest sokiem, woda z sokiem, a to tobie nie wolno. Ale co z tego? Jak wyjdziesz z domu od niego, a on będzie miał jeszcze jedną czy dwie butelki tego soku nawet schowane. Bo się kiedyś nauczy, że kurde, raz mu zabrał, drugi raz mi zabrał, no pierdolę, schowam to pod, pod łóżko, będę miał. Więc wyjdziesz od niego z domu po nagraniach, po, po pobycie tam dwóch, trzech godzin u niego w domu, a on sobie i tak napełni tą szklankę z, z mlekiem albo wodą i, i sokiem, więc, więc moim zdaniem największą, najlepszą, najlepszą, nie największą, najlepszą opcją jest jednak to, kiedy Konon po prostu tych pieniędzy nie ma, bo on nie miałby tego soku, nie miałby tego mleka, bo <coughs> osoba, która z nim poszłaby na zakupy, tak jak ja to robiłem, chodziliśmy na zakupy, mówię, albo codziennie, albo co drugi dzień, no po prostu bu, nie pozwoliła na, na zakup tego mleka i wtedy, i wtedy, i wtedy, no wtedy była awantura w sklepie, ale tego mleka by nie było. Natomiast kiedy są pieniądze u Konona w kieszeni, to to mleko będzie zawsze i będzie zawsze ten sok, bo co by Aaron nie robił, i oczywiście tutaj ja nie bronię żadnego Aarona, żeby ktoś nie, nie pomyślał, nie? Mm, ani też tam, ani tam siebie nie stawiam na jakiś tam, na, na piedestale, czy jak to się tam mówi. Chodzi o to, że po prostu co by nie robił człowiek, to Konon, jeżeli będzie miał pieniądze, to on się w to zaopatrzy, w to, czego mu nie wolno. Natomiast jest o wiele łatwiej kontrolować że jego spożycie wtedy, kiedy on tych pieniędzy nie ma i kiedy on je wydaje razem z osobą towarzyszącą na zakupach. Wtedy jest o wiele prościej. I wtedy faktycznie można jakoś, jakoś przynajmniej zminimalizować. Zminimalizować, bo wiadomo, pewnie przyjdzie jakiś widz z mlekiem, pewnie jakiś widz odwiedzi go z soczkiem. <coughs> Wiadomo.
To, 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 to jest nieuniknione i tego się nie dopilnuje. Ale, ale moim zdaniem, no, ja nadal twierdzę, że Konon plus pieniądze to jest zło, które on sam sobie tworzy. I tutaj przy tej no, pseudoopiece, zarówno mojej, jak i tutaj e, Aronowej, no bo tutaj nie, nie, nie ukrywajmy, to, to <laughs> jaka to opieka? Przecież my nic nie wiemy dokładnie o opiece. No dobra, można nauczyć mnie badać cukier, co umiem robić. Można, można mi tam powiedzieć, czego on nie może spożywać, ale ja nie będę w stanie go skontrolować, jeżeli on będzie miał pieniądze, bo on sam sobie kupi, sam to skitra i sam spożyje w momencie, kiedy mnie nie będzie w domu u niego. Kiedy nie będzie pielęgniarki, kiedy nie byłoby Arona, kiedy nie byłoby mnie, on to po prostu będzie się tym obżerał. Nikt tego nie nagra na kamerze. Przyjdziesz, cukier zmierzysz, będzie w miarę dobry, no a na drugi dzień zajdziesz, zmierzysz cukier i wypierdoli cukier pod trzysta jednostek. No i tak to wygląda. I mi się wydaje, że najlepszym jednak rozwiązaniem to jest to, żeby jednak Konon tych pieniędzy w kieszeni nie posiadał. Że mógłby wydawać to, co jego, oczywiście, tyle tylko, że pod jakąś tam kontrolą. I, i wtedy by był moim zdaniem i wilk syty, i owca cała, bo Konon nie byłby w D P S-ie, a na pewno miałby o wiele bardziej ograniczone spożycie napojów, których mu nie wolno ze względu na jego chorobę. I pozdrawiam Was serdecznie. I tak właśnie myślę. A teraz postaram się załatwić. Postaram się załatwić fryzjera. No, czy mi się uda? Są dwa uda, albo się uda, albo nie uda. Zobaczymy. Trzymajcie się. Tak ja właśnie myślę.